Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, w moim pięćdziesiątym haulu lumpeksowym i w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Korzystając z okazji oczywiście życzę Wam wszystkiego co najlepsze w nowym roku. I już oczywiście nie przedłużam i przychodzę do Was dzisiaj z kolejną porcją pięknych second-handowych perełek, które upolowałam jakiś czas temu w second handzie. Więc już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Zapraszam! Na pierwszy rzut idzie taka piękna sukienka mini w piękne motylki, które ożywiają, które dodają energii, lekkości i sukienka jest taka właśnie w trzy czwarte ma rękawek, króciutka, fajna, bardzo y, delikatna taka, śliski materiał. Myślę, że będę często po nią sięgać do moich stylizacji. I oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się w tej sukience. Kolejna zdobycz i to zdobycz za cztery złote. Firma Milan, Milan, nie znam tej firmy, ale taka firma właśnie. Piękny kożuszek w takim delikatnym, lekkim odcieniu wrzosu, bardzo ładny, z futereczkiem, ocieplany lekko tutaj yy, właśnie. Yy, na rękawkach też ma takie fajne futereczko, które dodaje uroku, fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. Z tyłu kożuszek prezentuje się tak, króciutki taki, do właśnie takich jesienno-zimowych stylizacji na pewno się przyda. I będziecie mogły zobaczyć na stylizacji, jak wygląda w tym kożuszku. Kolejną cudowną zdobyczą jest taka piękna, elegancka sukienka, którą miałam ubraną na Wigilii. Kosztowała mnie tylko cztery złote. Śliczna, elegancka, jak już to powiedziałam, w moim rozmiarze rozmiar dziesięć. Piękna, czarna, bez rękawów, ozdobna śliczną koronką po środku, gdzie mamy po środku jeszcze śliczny odcień zieleni, który bardzo lubię. Ładna, z tyłu ma identycznie tak samo, taką samą konstru- <laughs> koronkę właśnie i bardzo ładna, taka y, elegantsza wersja właśnie i bardzo, bardzo mi się podobała i bardzo dobrze się czułam w niej na świętach. Y, oczywiście będziecie mogły zobaczyć stylizację, jak wyglądam właśnie w tej sukience. I kolejnym takim ładnym, ładną zdobyczą jest taki piękny, naprawdę cudowny y, żakiet firmy Mango y, w rozmiarze trzydzieści osiem, ale na mnie jest dobry. Rozmiar rozmiarowi nierówny oczywiście, chyba że schudłam troszkę.
Yy, Kołnierz wykładany, kieszenie atrapy, zapinany na jeden guziczek, długi rękaw z tyłu prezentuje się tak. Bardzo ładnie, biały, nie taki szary właśnie, tylko taki naprawdę biały, biały ten kolor jest. Bardzo mi się podoba, będę na pewno sięgała często w, właśnie po niego w, do różnych stylizacji. Możemy ubrać się na czarno i naprawdę ubrać się na czarno i dołożyć ten żakiet i będziemy mieć perfekcyjną stylizację, która nigdy po prostu się nie, nie wyjdzie z mody, o, że tak powiem. No i kosztowało mnie tylko cztery złote i będziecie mogły zobaczyć na stylizacji, jak prezentuje się właśnie w tym żakieciku. I na sobie mam spódnicę, którą już kupiłam jakiś czas temu, kosztowała mnie chyba też parę groszy, jak to zawsze. I do tego niedawno dokupiłam bluzkę. Bluzka jest tak samo haftowana, ma takie same różyczki jak spódnica, po prostu jest to, wygląda jak sukienka teraz, jak taki nieodzowny komplet i tak właśnie będę to nosić. Bluzeczka kosztowała mnie chyba trzy złote, bo to wtedy była promocja. I mamy już piękny komplet. Z tyłu prezentuje się tak. Myślę, że naprawdę fajnie to wygląda. Na biało, latem czy ciepłą wiosną możemy pięknie śmigać. I jak tu nie kochać second handów? Zachęcam do kupowania w second handzie i oczywiście zachęcam, no bo są super łupy, można zdobyć fajne, w fajnych cenach i się super ubrać i wyglądać jak gwiazda za trzy złote. <laughs> No, za sześć, bo jakby to było trzy i trzy, no to mamy sześć złotych. I dziękuję bardzo za uwagę, to już jest na dzisiaj tyle. Zachęcam do oczywiście subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, mile widziane komentarze i oczywiście zachęcam do zaglądania na mojego Instagrama, gdzie często w miarę możliwości też pokazuję fajne stylizacje z second handu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, hej!